When I feel what I feel, sometimes it's hard to tell you so. You may not be in the mood to
Les touristes y font toujours. La table. J'en ai 37.
learn what you think you know. There are times when I find you wanna keep yourself from me. When I don't have the strength, I'm just a mirror of what I see. At your best, you are love. You're a positive, motivating force within my life. If you ever feel the need to wonder why,
Dzień dobry, to jest mój outfit na dzisiejszego sidequesta. Nawet go nie widać. To jest mój transitional outfit. Transitional, bo jest jesień, ale jest dalej ciepło. Ale jest tak naprawdę tak ciepło, że ja będę mogła jechać tak, ale do TikToka założyłam jeszcze tamto, bo mi pasowało do outfit. A tak to mogę jechać tak. I jadę pierwszy raz samochodem do Wrocławia, do dużego miasta. Jest też teraz ten czas zalewowy, powodziowy. Miejmy nadzieję, że tam nie ma powodzi. I jedziemy z mamą do Wrocławia na takie wstępne zakupy przeprowadzkowe, bo przeprowadzam się już za tydzień. I idziemy zobaczyć Ekspres do H&M Home, bo ja jestem obsessed z H&M Home. Więc porobimy właśnie różne takie rzeczy. Pierwszy raz mogę założyć moje muszkieterki. Yes, I'm so happy.
let me know, let me know. Oh,
No nie no, bo ty jechałaś, tak?
let me know when you feel what you feel. It's hard for me to understand. So many things have taken place before this love affair began. But if you feel more like I feel,
Do tych, do...
No.
To nie biżuteria.
Biżuteria obiadowa.
A, przepraszam, stołowa. Ale to ładne, zobacz.
Wszystko ładne.
all about, all about.
You are love. You're a positive, motivating force within my life. Should you ever feel the need to wonder why, let me know. Let me know.
Hej, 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 hej. Mamy side quest. Nie wiem, gdzie położyć ten telefon zawsze. Jeden pies albo dwa psy. O, tutaj położę. Mamy side quest, a mianowicie jedziemy odebrać moją siostrę ze szkoły. I to jest zawsze fajny side quest, bo ja robię roleplay bogatej cioci ze Stanów, bogatej siostry. Nawet nie jestem w swoim samochodzie. Idziemy ją odebrać. I'm already late, więc jakby I need to hurry up. Dzień dobry. Witam Was wszystkich w haulu z wczoraj. To będzie haul z wczoraj, ja Wam pokażę, co ja wczoraj kupiłam, bo przygotowuję się do wyjazdu, do wyprowadzki na studia. Tam planuję nie wydawać już zbytnio pieniędzy na ubrania na przykład. Takie rzeczy po prostu głupie. W sensie głupie, uwielbiam ubrania, ale I gotta stop. Cel podróży to był zobaczyć, porównać sobie wygląd i ceny ekspresów do kawy. Jedyne, co zrobiłam, to po prostu zamówiłam limitowane kapsułki Pumpkin Spice. Nie mam ekspresu, ale mam kapsułki. Ale to jest progres, nie? To jest progres. Pokażę Wam, co kupiłam, bo przyszły mi dzisiaj paczki z H&M-u. Chyba w ogóle same z H&M-u. Uwielbiam H&M. To jest moja po prostu obsesja ostatnio. Wczoraj kupiłam taki swetereczek, o właśnie. Bo mi brakuje takich rzeczy basiców, ale z takim lekkim, lekkim twistem do noszenia na co dzień. Więc tu jest taki sweterek. Jedynie co to denerwuje mnie, że on się tak tutaj podwija. It's okay, przebolejemy, był w dobrej cenie. Dalej kupiłam, to jest w ogóle nie ubranie, ale kupiłam sobie 5 Minute Journal. Zawsze chciałam coś takiego. Bo jakby ja mam zwykły journal, ale jakby tam otwieram go i piszę raz na jakiś czas, nie codziennie, tylko w momencie, kiedy się coś zdarzy w moim życiu, w momencie, kiedy muszę coś ze sobą przepracować, w momencie, kiedy coś się takiego wydarzenia, imprezy, urodziny, rzeczy zjawiskowe, na przykład nie wiem, dostanie się na studia, jakieś takie, wiecie, turning points. A chciałam coś takiego, żeby na co dzień sobie pisać. Tutaj macie jakby na górze coś, co robicie rano, wypełniacie rano, a to wypełniacie wieczorem każdego dnia i tutaj macie datę i dzień tygodnia. Kupiłam jeszcze w Bershce taką opaskę, ona jest taka, wiecie, większa. Taka troszeczkę aureolka. To jest do mojego prawnik era. I gotta stop. I kupiłam świetną bluzę, w ogóle jak ją zobaczyłam, ona była tak ukryta na manekinie, ale patrzcie na tą bluzę. Ona jest w ogóle mega ciepła i jest taliowana tutaj z takim jakby paskiem. I ona się tak schodzi, ale tutaj ma takie wielkie ramiona, że to jest jakby tak hu, robię taką klepsydrę. Wczoraj zrobiłam od razu w niej zdjęcia, bo mi bardzo pasowała do outfitu. Dobrze, let's do the haul z H&M-u. Scrollowałam sobie na Facebooku I wyświetliło mi się, wiecie, reklama H&M-a. I wyświetliły mi się jakieś tam rzeczy i w ogóle wyświetliły mi się spodnie, które, uwaga, wyglądały świetnie na modelce. Przepięknie, w moim ulubionym kolorze, czyli szarym. Do tego była zniżka dla klubowiczów ponad 50 zł. Ja musiałam. I zamówiłam je i miały tak świetny krój. W sensie mają dalej. I zamówiłyśmy sobie z mamą jeszcze ja drugą parę, a mama jedną, bo nie chciała tych takich ciemnych szarych, tylko jasne szare. I do tego zamówiliśmy jeszcze parę takich fajnych jesiennych rzeczy, bo nie mamy takich rzeczy, a takie rzeczy się przydają. A H&M ma super. Tutaj są te spodnie, co najpierw zamówiłam. Zaraz wam wkleję mnie robiącą haul dla moich znajomych z tych spodni, bo tam je przymierzałam, teraz mi się nie chce przymierzać. Na jesień? Gigaczat. A ja takich spodni nie mam właśnie. Tu jest tak, tu są moje, ja mam je w rozmiarze 44, moja mama ma 42, bo ona woli takie bardziej przy ciele spodnie, natomiast ja wolę takie spodnie. One są po prostu takie same jak tamte, tylko że jasny, szary, przydadzą się fajnie do sweterków, do wszystkiego. I druga paczka, w niej to nie wiem, co już jest. A, to nie ubranie. To jest w ogóle mega, <laughs> mega głupie. Ale ja zobaczyłam, bo H&M już wstawił, w ogóle nie wiem, co jest ze sklepami, ale oni już wstawiają świąteczne rzeczy. I H&M wstawił świąteczne H&M Home. I ja kupiłam sobie filiżanki do espresso, okej? Bo one są takie przepiękne. Ja ogólnie mam obsesję na punkcie świątecznych kubków, szklanek, filiżanek, talerzyków. Najcudowniejsze są w ogóle Villeroy i Boch, ale one kosztują miliony. A te mi bardzo przypominą... Jejku! Jakie opakowanie! How cute is that? Dobra, otwieramy. Jakie małe! Czy ja piję espresso? Czasami. Zacznę. Look! Są takie bałwanki. I patrzcie, i obok tego bałwanka jest jeszcze taka wiewiórka. I na sankach coś jest. Co tam siedzi na sankach? A to nic nie siedzi. I zając. Jest jakie małe i fajne. I patrzcie, do tego jest talerzyk. Taki mini też fajny. Mnie takie małe rzeczy ekscytują bardzo. What can I say? Dobra, plan jest taki teraz, że ja przybiorę buty i zabieram moją siostrę na spacer, bo jest bardzo ładna pogoda i pójdziemy sobie na spacer, taki jesienny. Teraz wszystko, co ja będę robić, będę dodawała przymiotnik jesienny i to będzie romantyzowane.
10 zł!
Nie gadaj. Nie gadaj!
Kada!
10 złotych znalazłaś? Ej, nie wierzę ci! Ej, jakim cudem to się stało? Ej, autentycznie my żartowałyśmy, bo Pola mówiła, że jej koleżanka kiedyś znalazła 20 zł i żartowałyśmy, że jak znajdziemy my, to idziemy na lody.
20 zł.
Pola dostanie lody.
Ordinary life. Hej, ogólnie to wam opowiem szybko, bo jestem mega głodna, jestem strasznie głodna, bo musiałam jeszcze zawieźć mamie obiad i w ogóle i zatankować i dopiero wróciłam, ale <laughs> byłam rano w Krajowym Rejestrze Karnym, bo potrzebowałam zaświadczenia, że nie byłam karana. A czemu potrzebowałam zaświadczenia, że byłam karana? Ponieważ wykładałam, w sensie wykładałam. Przyszłam na lekcję do mojej byłej szkoły. Moja pani wychowawczyni była, mnie zaprosiła, z czego jestem po prostu, jest mi tak miło, no, nawet nie wiecie, jak mi jest miło, ale that's such a flex, że zostałam zaproszona, żeby po prostu pogadać do klas o tym, co robiłam i co zrobiłam i w ogóle. Ja jestem w szoku dalej. To był najlepszy side quest mojego życia. To był bardzo dobry side quest. Ale teraz jestem głodna, więc idziemy zjeść, potem zrobię trening, potem się spakuję i lecimy do pracy, bo dzisiaj już się zaczyna praca i muszę jeszcze dzisiaj się zarejestrować na zajęcia do mojego uniwersytetu. Peace out, A-Town. Tyrym.
I find you wanna keep yourself from me. When I don't have the strength, I'm just a mirror of what I see. At your best, you are love. You're a positive, motivating force within my life. If you ever feel the need to wonder why, let me know. Let me know.
Does that look weird? Trochę aureolka. Mega szybki ficik, mega luźny, mega no pressure. Z pracy do pracy, po pracy, w pracy, na pracy.
Oh, let me know when you feel what you feel. It's hard for me to understand. So many things have taken place before this love affair began. But if you feel more like I feel, Confusion can give way to doubt.
Ja znowu gdzieś jadę.
Maka jedziemy.
Jedziemy do Maka. Ale zanim mnie zaczniecie hejtować za to, zanim zaczniecie się na mnie wyżywać za to, że zabieram młodszą siostrę do Maka, to powiedz, czemu cię zabieram do Maka.
Za to, że zrobiłam ci foty.
Ale głośniej, głośniej.
Za to, że zrobiłam ci foty!
Robiła mi foty i jakby no muszę się jakoś odpłacić. A że dzisiaj jest niedziela i Pola ma ochotę na McFlurry, tak?
No.
To jedziemy na McFlurry. Nic więcej, McFlurry. I umyjemy też auto. Czy boisz się?
Nie.
Ja też się nie boję, ja już mogę jeździć.
Czy większe?
Dobra?
Mhm.
Hej, ja już się umyłam, umyłam włosy, umyłam siebie, umyłam swój pokój, zrobiłam deep cleaning, zrobiłam everything shower, ogoliłam się. No, u mnie tak niedziele wyglądają. Niedziela to jest taki dzień właśnie typowo na reset. Ostatnia niedziela nie była typowo resetowa, nie miałam czasu wtedy zrobić takiego resetu, więc w tą niedzielę robiłam podwójny, z podwójną siłą reset, bo w tamtym tygodniu w weekend pracowałam, tak jak mówiłam. I w następnym też będę. Więc to jest teraz taka transitioning niedziela, że ja wszystko po prostu ogarniam. Jest też transitioning z tego względu, że za tydzień się wyprowadzam.
I że już się zaczyna tak naprawdę jesień. Ogarnęłam z szafy, powyciągałam rzeczy, które nadają się tylko na gorącą pogodę. Przebrałam pościel na taką zimową, jesienno-zimową, już nie wybiegajmy aż tak. Troszeczkę chcę już święta. Down the Christmas tree had. Ja też nie używałam social media dzisiaj, a przynajmniej próbowałam. Przez to, że pracowałam właśnie w weekend i przez to, że jakby ostatnio miałam takie niedziele i weekendy bardzo busy, to troszeczkę zaniedbałam te przerwy od social media, ale planuję wrócić. Jest to trudne, przyznaję, ale planuję do tego wrócić, bo to jest to bardzo dobre. Jestem gotowa na następny tydzień, bo ten tydzień też jest mega busy i mega, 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 mega intensywny. Ale zrobię teraz coś, co robię odkąd poszłam do klasy maturalnej. Robię to co tydzień i już mi się kończy mój tool. Kupiłam sobie takie coś w Tigerze. To jest po prostu każdy dzień tygodnia rozpisany i w ogóle to są samoprzylepne kartki, można je. I ja co tydzień, bo ja jestem bardzo busy osobą, lubię robić dużo rzeczy i no, not gonna lie, w momencie, w którym robisz dużo rzeczy, to musisz mieć je bardzo dobrze poplanowane ze sobą, żeby nie wypaść z tego cyklu i żeby to wszystko zmieścić w jednym dniu, no bo dzień ma jedyne 12 godzin, a doba 24, więc jakoś trzeba to zmieścić. I ja co tydzień w niedzielę siadam i rozpisuję sobie każdy dzień. Rozpisuję te rzeczy, które ja mam zaplanowane. Zazwyczaj po prostu wpisuję sobie, nie wiem, właśnie moją pracę, moje deadline'y, moje appointments, jak jestem umówiona z kimś, wszystko sobie zapisuję, albo jak muszę coś zrobić. I później według tego na przykład dopisuję sobie moje treningi. Na przykład, nie wiem, kiedy widzę, że w ten dzień nic nie mam zaplanowane, to mówię, o, mogę sobie pójść na siłownię, no bo jednak na siłownię trzeba dojechać, trzeba tam zostać trochę dłużej, później się ogarnąć i w ogóle. Zawsze na siłowni mi schodzi więcej czasu, więc w takie mniej busy dni sobie idę na siłownię. Na przykład jak widzę, że o, mam wolne tylko pół godziny, to wpisuję sobie, okej, wtedy się, nie wiem, przebiegniemy, ale tylko 5 kilometrów. I sobie tak po prostu wszystko planuję i w taki sposób jestem w stanie zmieścić wszystko. Widzę, kiedy mogę się z kimś spotkać i jest to naprawdę mega helpful, więc ja to teraz zrobię, a potem zrobię jakiś chill. W moich nowych fresh sheets sobie poleżę, nie wiem, poczytam książkę lub pooglądam film, zobaczymy.